To ja dzisiaj się nie obawiam o swoją przyszłość. Nawet jakbym stracił wszystkie sklepy, wszystkie współprace, nic bym nie sprzedało w internecie.
Słuchaj, a powiedz mi, czy to jest prawda, że ty sprzątałeś mieszkania po osobach, które umarły?
Takie w ogóle zarabiania się zaczęły w okolicach 16 roku życia, a dopiero mogłem to sformalizować, jak miałem 18 lat. Trzeba będzie zrobić coś takiego, co będzie można dołożyć po prostu łatwiej 1.0 niż skalować się przez...
Daniel, człowiek, który przeszedł daleką drogę. Od osoby, która miała firmę transportową, po jednego z najlepszych sprzedawców na tej grupie. Cześć Daniel.
Witam, witam publiczność. Spotkaliśmy się dzisiaj, Mateusz ma do mnie trochę pytań. Po latach wracamy do jakiejś rozmowy, no i zobaczymy, co Mateusz na dzisiaj przygotował.
Ile lat już działasz w branży e-commerce?
No, kilka lat będzie, na pewno, który mam rok? 2024, no to ze 3 lata już będą. Wcześniej też działałem w innych branżach, miałem własną firmę. Były to usługi lokalne, właśnie transport, później różne też różności, że tak powiem. Wieloma rzeczami się trudniłem. I już
A to wymień, jakie to były? Bo wiem, że miałeś firmę transportową.
była firma transportowa, były usługi lokalne związane z czyszczeniem, z praniem, mobilne usługi takie czyszczące w kilku miastach w Polsce. Dodatkowo później była myjnia samochodowa, no ale później też z różnych przyczyn się te biznesy rozjechały i ja stwierdziłem, że to wchodzę właśnie gdzieś tam w internet, brakowało mi też tej skali. Zauważyłem, że jak zatrudniam kolejnych osoby, w takim piku było to ponad 10 osób, no i też się robił bałagan. I też no, ta praca z ludźmi nie aż tak mi odpowiadała, a tutaj, gdzie jesteśmy większość w stanie rzeczy załatwić B2B i wszystko jest mobilne, skalowalne, zdalne, to mi się bardzo spodobało. No i wcześniej już jakieś były podejścia do stron internetowych, do przekładania. My też coś ciekawego próbowaliśmy, żeby usługi mogły być płatne online. Wtedy jeszcze ludzie tak nie za bardzo jakoś to przyswoili, kumali, może my też niezbyt dobrze to zaprezentowaliśmy, ale to już były takie zalążki i gdzieś tam ja czułem, że kurczę, trzeba będzie zrobić coś takiego, co będzie można dołożyć po prostu łatwiej 1.0 niż skalować się przez pojazdy, przez zasób ludzi i było to trudniejsze. No bo to tak jak zawsze mówię, to jak jest mechanik, tak? Jak mechanik ma halę i ma dwa podnośniki, no to ja mówię, o to ile zrobisz samochodu w miesiącu? Na przykład taki tam jakaś konkretna liczba. No i nie dołożysz 2 razy tyle, musisz zamówić kolejne podnośniki albo zmienić halę, no i koszty rosną. Tutaj w sprzedaży koszty tak naprawdę są bardzo niskie w stosunku do przychodów w tym modelu, który Ty również gdzieś tam pokazujesz, tak?
Słuchaj, powiedz mi, jakie miałeś takie wyzwania na początku swojej kariery sprzedaży internetowej?
Więc dużym problemem na początku było jakby zdobycie odpowiedniej ilości wiedzy. No wiadomo, na początku jest dużo pytań, jak zrobić to, jak zrobić tamto, czy to...
A to wiedza jest potrzebna na start?
No wiedza jest konieczna. Więc jakby generalnie bez wiedzy, ale to tak szczerze, jakby szczera taka moja opinia, że dalej cały czas inwestuję w wiedzę, bo też teraz pewnie wiesz, że trochę może ktoś powiedzieć, a to sprzedawał, teraz też sprzedaje kursy, tak? No ale czy Lewandowski jak występuje w reklamie jakiejś, no to coś o tym jakby złego świadczy, no po prostu dywersyfikuje swoje zarobki, mimo że to jest w ogóle jakaś inna skala, bo to już jest zastanawiające, tak? No często osoby teoretycznie, które by się wydało, które już, nie wiem, mogą sobie mieć, że tak powiem, luźny spokój, mogłyby nic nie robić do końca życia, a mimo wszystko pokazują się w różnych formatach i też dywersyfikują swoje zarobki.
Także cały czas tą wiedzę trzeba rozszerzać i wiele kursów przepracowałem, Twoje kursy i cały czas warto urozmaicać wiedzę.
Książkę moją czytałeś?
Nie, książki jeszcze nie czytałem, ale mam w domu.
Nie czytałeś.
Natomiast co jest ważne, czasami usłyszę jedno zdanie, dlatego też polecam jeździć na konferencje, rozmawiać z ludźmi. Są też takie cykliczne konferencje, dropcampy, na których ja praktycznie jestem od kiedy powstały. I nawet później jako prelegent kiedyś przyjechałem posłuchać i nawet już jako doświadczona osoba to przyjadę, porozmawiam z kimś innym, kto też dużo sprzedaje i czasami zamienię dwa zdania i te dwa zdania, na przykład miałeś o czymś świadomość, że coś jest i tak dalej, ale ktoś tak to powie, wie, że to sprzedawca, też osoba, która sprzedaje i masz takie, kurde, też powinienem może to zastosować.
Że to działa.
I czasami jedno zdanie potrafi zmienić nawet twój biznes do góry nogami.
Słuchaj, Daniel, bo widzę, że jesteś młodym człowiekiem. Powiedz mi, kiedy w ogóle zaczynałeś ten swój pierwszy biznes, ten fizyczny, tak? Ile miałeś lat?
No to generalnie wcześniej, moje początki jakieś takie w ogóle zarabiania się zaczęły w okolicach 16 roku życia, a dopiero mogłem to sformalizować, jak miałem 18 lat. I my żeśmy na początku świadczyli takie usługi, to były fizyczne, związane z transportem i wszelkie tego rodzaju formy, do czego można było wykorzystać pojazd. Jak wykorzystać pojazd, żeby go po prostu monetyzować, to po prostu było wszystko. Mógłbym wymieniać, jakie robiliśmy rzeczy, jakie były tam historie, to pewnie połowa osób by nie uwierzyła, ale to było coś, co mnie nauczyło bardzo dużo, bo to było takie stricte życie. To nie było jakiś biznes na papierku, tylko jest klient, jest sytuacja, że nie chce zapłacić. A ty masz 18 lat, wyglądasz jak gnojek i ktoś cię traktuje jak pracownika i wiesz, udajesz w ogóle pracownika, nie? Bo to tak najlepiej działało też. Taki tip, ludzie często dawali napiwki, były młode, fajne chłopaki, tak, bo zazwyczaj takie usługi też wykonują osoby jakieś, wiesz, niemiłe, przychodzą do pracy za karę, a to były młode, fajne chłopaki, które chcieli zarabiać i chcieli świadczyć usługi. I ludzie to bardzo szanowali i też potrafili nawet napiwkami wynagradzać na takich usługach, gdzie po prostu przewoziłem komuś rzecz na przykład z Gdańska do Warszawy, a mimo wszystko dawali jakieś tipy.
A
I często było podejście, że warto było się nie chwalić, że to twoja firma, tylko mówić, a ja jestem studentem i tak dalej. Taki, wiesz, trik, nie? I po prostu on naprawdę działał. Zawsze być warto miłym dla ludzi, fajnie ich obsłużyć i oni naprawdę godnie też oddaje w drugą stronę.
słuchaj, a powiedz mi, czy to jest prawda, że ty sprzątałeś mieszkania po osobach, które umarły?
Tak, to był taki case. To jest bardzo ciekawa historia. To było jedno z pierwszych zleceń, jakie wykonywałem. Przyjechaliśmy coś przetransportować. I generalnie nie było żadnej do tego opisanej historii. Po prostu przewieźć rzecz A z punktu B, Boże, przepraszam, przewieźć rzecz z punktu A do punktu B. No i wynosiliśmy jakiś tam tapicerowany fotel i generalnie straszny był swąd z tego fotela, nie? Ale wiesz, to był jeden z pierwszych dni, w ogóle super, że ktoś zadzwonił w ogóle po tą usługę, to wiesz, to za małe pieniądze, ale ważne, że była praca, że w ogóle jak my żeśmy poczuli, że możemy własnymi rękoma zarabiać, tak? Prowadzić własny biznes, już nieważne, co to dokładnie było, no to było jakieś takie wspaniałe uczucie, że nie wiesz, okej, że jednak faktycznie warto robić swoje rzeczy, stawiać na swoje i można na tym fajnie zarabiać. No to było coś, to wiesz, to wyjście do pracy było fantastyczną formą spędzania w ogóle czasu, to była zajawka wtedy. No i wynosili, wracając do historii, Wynosiliśmy tam kilka rzeczy, wynosiliśmy ten fotel i był straszny z tego dziwny zapach. I tak się na siebie patrzymy, to wiesz, był ciężki jakiś taki fotel, się gnieciemy tam, żeby go zapakować.
Czy nie znałeś tego zapachu?
Nie, nie był mi znany, chociaż podejrzewałem, że to jest co innego niż było faktycznie. Natomiast, wiesz, się przyciskaliśmy przez jakiś ciasny otwór z tym fotelem, trzeba było, wiesz, tak do tego troszkę przytulić, powiedzmy, nie? No, ale dobra, nie? Jakby, wiesz, początki i tak dalej.
Pierwsza praca.
Ta pierwsza praca. No a co później się okazało, to było mieszkanie, po którym był właściciel i po prostu on zmarł. No i jego syn, rzeczy, ale no nie poinformował nas o tym, więc zdarzyło mi się i po trupie coś wynosić. Ale to było też fajne doświadczenie, bo naprawdę wykonywałem też takie prace podstawowe, później zatrudniałem ludzi, starałem się nimi zarządzać, mimo młodego wieku, bo miałem około wtedy 19 lat. Zatrudnialiśmy kogoś w galerii handlowej. Nie mieliśmy, wiesz, biura i tak dalej, było, wiesz, ogłoszenie na OLX-ie i my przybieraliśmy ogłoszenia, co ciekawostka, no to był kierowca, tak, więc, a dostawałem CV od osób, które były na przykład po 40 lat i tak, studia, Uniwersytet Gdański, dwa kierunki. Ja mówię, nie, za bystry. Nie, jakby serio, mieliśmy takie podejście, że bierzemy kogoś takiego, wiesz, kto będzie się relatywnie dobrze w tej pracy sprawdzał. O, tu jest jakiś młody chłopak, który jeszcze ma kategorię jakąś wyższą prawo jazdy, super, bierzemy go i super się sprawdziło, ale robiliśmy normalnie rozmowę jakby, to wiesz, jakiegoś MLM-a, nie, po prostu w galerii handlowej, ale mimo wszystko, mimo młodego wieku, nie mieliśmy żadnej wiedzy, wszystko robiliśmy, popełnialiśmy błędy, uczyliśmy się na bieżąco i to była naprawdę fajna przygoda, która dzisiaj wiele osób nie ma, bo tak, nikt się nie chce uczyć o podatkach, przecież to jest nudne, nikt się nie chce uczyć o prawie, o tym, o wymagach pracy, jak się zatrudnia ludzi, jak się rozmawia z ludźmi. Przede wszystkim ja dużo obsłużyłem klientów, więc mam doświadczenie w rozmowie, potrafię sprzedać, a najważniejsza umiejętność to jest sprzedaż. Jeżeli potrafisz sprzedawać, to pewnie doskonale wiesz, to możesz działać i w nieruchomościach, i w e-commerce, i w usługach. Po prostu musisz mieć umiejętności sprzedaży i jakby manipulowania pod takim pozytywnym względem i ceną, i ofertą, żeby po prostu dogadywać się z klientami. To jest moim zdaniem taka kluczowa umiejętność. I zarówno e-commerce daje tą możliwość, bo jeżeli się nauczysz dobrze marketingu, to ja dzisiaj się nie obawiam o swoją przyszłość. Nawet jakbym stracił wszystkie sklepy, wszystkie współprace, nic bym nie sprzedawał w internecie nawet, to ja się nie martwię, bo wiem, że gdybym wymyślił, że chcę otworzyć, nie wiem, pizzerię i nie znam się na pizzy, to bym zatrudnił osobę, która piecze pizzę i bym wiedział na przykład, jak zdobyć klientów. No umówmy się, jeżeli jest produkt dobry i wiesz, jak zdobyć klientów, no to sukces też jest już jakoś tam bliżej, więc podejrzewam, że nabyłem takie umiejętności w tym okresie, plus teraz na przykład z marketingu właśnie e-commerce takie ogólne, które teraz mi dają taką swobodę umysłu, że sam wiesz, jak później się lawinowo też przypadkowo nataczają nowe biznesy z wykorzystaniem umiejętności, które się nabyło gdzieś tam wcześniej.
Dokładnie. Czyli ja podziwiam to, że Ty już w młodym wieku już zacząłeś działać. Słuchajcie, jestem ciekaw, jak Wy nas słuchacie, ile macie lat, także dajcie znać w komentarzu, jak słyszeliście, Daniel zaczął w wieku 16 lat. Daniel, Twoja taka krótko największa porażka, no i też oczywiście największa taka wygrana.
Największa porażka, ale związana z e-commerce'em czy ogólnie z biznesem?
Ogólnie w całym Twoim życiu, ale zawodowym.
W życiu.
Nie będziemy tutaj mówić o rzeczach prywatnych.
Biznesowa porażka, jaka to była, to żeśmy otworzyli myjnię i w ogóle nie zrobiliśmy żadnego porządnego researchu. Po prostu stwierdziliśmy, że to jest świetny pomysł i zainwestowaliśmy w sprzęt, który też nam trochę wcisnęli.
Że on jest świetny, ekologiczny i tak dalej, nie trzeba pozwoleń i zafascynowani tym wszystkim, ale po prostu dobrze nam go sprzedali. Do tego się dołożyły takie, wtedy był okres, w którym po prostu też to wszystko trochę nie miało racji bytu, te miejsce, które wybraliśmy, to było wszystko po omacku i tam, wiesz, nie było tego doświadczenia, ale był zapał i już były jakieś środki, żeby to zainwestować. To nie wyszło, ale szybko się tego jakby pozbyliśmy, ale taki sukces, no to w e-commerce odbyłem, taki naprawdę pierwszy porządny, chociaż z wcześniejszych firm jakby też już były fajne naprawdę zarobki i naprawdę to zaczynało być przedsiębiorstwo wielobranżowe takie, wiesz, różne rzeczy tam były, ale no stawała się z tego fajna, większa, może nie, stawała się z tego porządna jakaś tam firma w perspektywie czasu.
No to porażka, a taki sukces.
Ale taki prawdziwy sukces dopiero gdzieś tam przyszedł w e-commerce i tu nabyłem już takie prawdziwe umiejętności, a tamto to był jakiś taki rozgrzewka, fajny startup, ja już przyszedłem, miałem wiedzę, wiesz, jak firmę, jak to, jak podatki, jak sprzedawać, jak rozliczać, jak rozmawiać z ludźmi, sprzedaż, że marketing, klienci to są takie, wiesz, rzeczy, których często osoby, które przychodzą, nie rozumieją, że wiesz, myślą, że postawią sklep i do niego ludzie przyjdą, nie wiem, z kosmosu, że sami się pojawią, a to wiesz, no to tak nie działa.
Mhm. A słuchaj, mam do Ciebie jeszcze pytanie, czy Ty masz jakąś taką rutynę? Nie wiem, wstajesz rano, idziesz na siłownię, ustawiasz reklamy, szukasz bestsellerów. Powiedz mi, jak wygląda taki Twój dzień? Czy jest w nim rutyna, a jak jest, to jak ona wygląda?
Okej, to pewnie dużo osób myśli, że wstaję o 4 rano, wychodzę na spacer do lasu z psem, później wchodzę do zimnej wody na balkonie, następnie czytam książkę i dopiero zabieram się do pracy. W międzyczasie słucham gdzieś tam Mozarta między godziną 12 a 13 i popijam w międzyczasie yerbę. Nie wygląda to tak, aczkolwiek są pewne rzeczy, które się trzymam i no, w perspektywie czasu też pozwoliły mi gdzieś tam zwiększać swój cały czas poziom biznesowy. No to przede wszystkim to jest po prostu dyscyplina. Jakkolwiek to brzmi banalnie, to jest bardzo kluczowe. Ja wstaję o stałych porach, całkowicie zrezygnowałem w zasadzie z jakichś takich spędzania czasu w jakiejś formie, wiesz, takiego imprezowania i tak dalej. Oczywiście spędzam czas jakby też w taki sposób.
Pijesz alkohol czy nie?
Oczywiście okazjonalnie, ale ostatnio też zrobiłem sobie takie gdzieś tam ala wyzwanie trochę, gdzie teraz właśnie zintensyfikowałem swoją pracę, więcej pracuję i to potrzebuję tej takiej wydolności. Też czytałem gdzieś tam badania, że alkohol po wypiciu kilkanaście dni się utrzymuje w organizmie.
No 14 słyszałem, że macie kaca 14 dni.
No więc jak nawet co tydzień wypijesz 2-3 piwka, to teoretycznie cały czas coś tam w tobie jest, nie? Więc ja całkowicie zrezygnowałem obecnie i dobrze się czuję, dobrze mi się pracuje, mimo że jest zima, nie ma tego słońca w Polsce i tak dalej, to mam dobry taki, wiesz. Ale ciekawostka z takich rzeczy, to bardzo dobrze ostatnio mi sprawia rzecz, że sauna plus zimna kąpiel, nie? Tam na zmianę, na przykład po całym dniu pracy, to bardzo fajnie mi gdzieś tam wpływa na to, że mam siłę, mam chęci, wstaję sobie codziennie o tej samej porze. I ten. A jak wygląda to tak dokładnie, jeżeli chodzi o to, co ja dokładnie, jakie czynności wykonuję, to ważne jest też planowanie dnia. Wpadłem w pewnym momencie sprzedaży taką pułapkę, kiedy robiłem sam wszystko, uważałem, że tylko ja mogę zrobić te rzeczy wszystkie najlepiej i nikt się do tego nie nadaje, nie dopuszczałem nikogo do takich podstawowych czynności i to był bardzo duży błąd.
Bo wiadomo, że wykres sprzedawcy wygląda tak, idzie do góry, w dół, do boku, do góry znowu, trochę w dół, trochę do boku.
Sinusoida sprzedawcy.
Tak, to jest zawsze, to jest zawsze. Ja też miałem tak, że szło bardzo dobrze, a później potrafiło spaść praktycznie do close to zero, nie? Że naprawdę spadało do niskich wyników, ale to też pokazało jakby, jak działa rynek i jak się wobec tego zabezpieczać. To, o czym ja zawsze mówię też na swoich social mediach, że to jest właśnie ta dywersyfikacja, nie? Że nie stawiamy nigdy na jedną kartę całego, bo wiesz, jak łatwo po prostu być. Bardzo łatwo platforma cię może zmieść z planszy, tak? Tak samo jak nawet ktoś sprzedaje na Allegro, to jest tak naprawdę uzależniony od... To nie jest takie, że to jest twój biznes, znaczy to jest twój biznes, ale wiesz, no trochę jesteś uzależniony od tego, tak?
Trochę tak jak na etacie. Dzisiaj jesteś, jutro możecie nie mieć.
No a zobacz, tak jak się mówi, że influencer, własny biznes i tak dalej, a ktoś dostał bana na YouTubie i co?
Albo zablokowali mu na Instagramie konto.
No też się zdarza, prawda? Więc warto dywersyfikować i no przecież sam wiesz, że też jakby twój wachlarz w ogóle usług, umiejętności jest szeroki i odnajdujesz się w wielu sektorach biznesu, że to nie jest tylko e-commerce, prawda? Ale to jest jakaś tam twoja taka główna, twoja ten, no kafelki gdzieś tam i w łazience myślę położysz, jak już będzie opcja, nie?
Budowlanka. Powiedz mi takie 3 porady dla osób młodych, które nas oglądają, czyli młodych poniżej 18 roku życia.
Więc tak, uważam, że warto zacząć swoją przygodę jak najwcześniej i ten początek przeznaczyć na naukę. Chłonąć jak najwięcej wiedzy z różnych źródeł. Posłuchać osoby A, osoby B, osoby C, zestawić to z sobą, zacząć testować rozwiązania i wtedy będziesz miał taką pełną świadomość, co działa najlepiej, bo też jeżeli się zamkniesz na jakieś jedno źródło wiedzy, czyli na przykład tylko Allegro, klapki na oczy, albo tylko sklepy internetowe, tylko TikTok, to to też jest złe. Warto brać pod uwagę Google'a, TikToka, Facebooka, może Pinterest za granicą, może Snapchat Adsy w Stanach działały wcześniej rewelacyjnie. Są różne naprawdę formy, zależne co się kierunkujesz, ale ważne, żebyś tak nachłonął tej wiedzy z zewnątrz i nauczył się po prostu o tym prawidłowo myśleć. Bo jakby zaczniesz łączyć kropki, że tu działało to, w Stanach działało to, w Polsce jeszcze nie ma na to trendu, a może zaraz będzie, to wtedy ja zrobię to jako pierwszy. Ważne jest, żeby mieć takie szerokie spojrzenie na to w ogóle, co się dzieje w tym biznesie, posłuchać osoby z Stanów, posłuchać osoby z Niemiec, z Polski, czerpać właśnie wiedzę od osób doświadczonych, bo też miałem tak, że w pewnych sprawach, że myślałem czasami, że jestem w stanie, wiem najlepiej, tak, bo już coś tam się znam. No a mimo wszystko dalej pewnie też, no bo pytanie, Mateusz, czy ty dalej swoją wiedzę na co dzień uzupełniasz?
No nie ma dnia, gdybym tej wiedzy nie uzupełnił, tak? Zawsze jest coś, jakiś film oglądniesz za granicą, przetestujesz kolejną jakąś ideę.
No bo to
Nie ukrywam, że też dzięki temu, że prowadzę YouTube'a, to zawsze muszę jakąś ciekawostkę znaleźć, a przez to, że znajduję, to sam się uczę i dlatego to idzie nam bardzo dobrze.
sam się uczysz, prawda? Bo tak naprawdę jakbyśmy zatrzymali w tym rozwoju tak 2-3 lata temu i próbowali robić to samo,
No, świat w ogóle zupełnie wygląda inaczej.
to jakby Einstein tam podobno powiedział, chociaż to chyba nie jest przypisane do niego, że jakby szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów, bo czy gdybyś prowadził sklepy dzisiaj, tak jak prowadziłeś je 6-7 lat temu, to byś miał jakieś sprzedaże? No może pojedyncze, tak?
No nie, to...
Pewnie jakieś praktyki zostały, ale ten cały format się w ogóle całkowicie zmienił.
Dobra, to pierwsza rada, żeby tam słuchać, rozwijać się.
Tak.
Druga?
Druga rada dla młodych, poniżej 18 roku życia.
Dla młodych.
Ok, to nie ma na co w zasadzie czekać. Znamy osoby, które są grubo poniżej 18 roku życia i są naprawdę wymiataczami. Pamiętajcie, że wy jakby jak się urodziliście, wychowaliście, to już wy się wychowaliście w internecie. W sensie tak, to nie ma brzmieć krzywdząco, tylko po prostu takie są realia, że jeszcze ja na przykład to wszystko wchodziły te aplikacje. Mateusz to w ogóle przeżył taką serię w ogóle cyfryzacji, że wiesz, znasz życie bez tego, z tym i teraz.
Komputera nie było.
A te osoby, które się urodziły 15 lat temu, to już są jakby stricte wpuszczone w ten dzisiejszy etap cyfryzacji i dla nich to jest dużo łatwiej przyswajalne wszystko. I te osoby mają dużo większą szansę, szczerze, na sukces, które rozumieją te platformy, wiedzą, co się klika, bo po prostu obcują dużo z internetem. Trzecia porada dla młodych, no to iść po swoje, nie przejmować się opinią przede wszystkim innych. Wiem, że nie każdy może uzyskać wsparcie wśród swoich bliskich, może wśród kolegów, a może wśród nawet rodziców. Często jest tak, że jest takie odrzucenie. Pamiętam, jak ja właśnie wchodziłem w jakieś nowe biznesy, to mam właśnie taką jedną osobę w rodzinie, która właśnie tak zawsze neguje, nie? Czyli wiesz, ona potrafi powiedzieć, że to jest bez sensu, wiesz, o co chodzi. I strasznie nie lubię, tak, strasznie nie lubię takiego podejścia.
Wampir życia. Potrafi zniechęcić do wszystkiego.
To jest takie podejście, które zabija cię, natomiast ja mam taki charakter, myślę, że to mnie doprowadziło do momentu, w którym jestem, to zawsze moja mama mówiła, że jestem zakapiorem. Wiesz, to jest taka osoba, która po prostu, wiesz, powiesz jej, że drzwi są zamknięte, ale będzie próbowała je otworzyć.
No was, dobrze.
I myślę, że to jest taka cecha, która sprawiła, że tutaj się pojawiłem, gdzie dzisiaj jestem i tyle tych sprzedaży i w ogóle tych sukcesów mniejszych biznesowych, bo umówmy się, nie jestem jakimś nie wiadomo kim, ale po prostu coś nie coś sprzedaję, coś nie coś poprowadziłem.
Ale rozwija się, to jest najważniejsze, tak?
Tak, chodzi o po prostu rozwój.
Jesteś w młodym wieku, czyli przypuszczam, że za te 10 lat to na pewno będzie bardzo duży progres.
No, miejmy nadzieję, jakby staram się i rozwijam, ale właśnie teraz, kiedy mi się chce, chcę na to poświęcić jak najwięcej możliwe czasu, się nauczyć, a gdy już trochę odejdzie czas, no to chciałbym też sobie poukładać właśnie tak życie, żeby zorganizować sobie też pracować, bo lubię to robić, to co robię, to jest najważniejsze, bo gdybym tego nie lubił, to bym nie chciał tego robić, ale właśnie, żeby sobie tą pracę, wiesz, tak poukładać. To jak ty na przykład lubisz spędzać czas nad morzem, z tego co wiem, no to wiesz, że fajnie jest sobie połączyć tą pracę, gdzie możesz sobie na przykład popływać kilka godzin gdzieś tam na skuterze czy na kajcie, a kilka godzin na przykład popracować, czy wieczorkiem sobie siąść i spędzić czas z rodziną, z bliskimi. To moim zdaniem jest świetna opcja. I do tego dążę.
Moja rada jest taka, słuchajcie, że warto mieć swoją pasję. Daniel, dziękuję Ci bardzo. Dzięki.
Do usłyszenia.